Cześć, z tej strony Karol. W tym nagraniu pokażę Ci, jak zrobić szybko atrakcyjną okładkę do ebooka. A więc wchodzimy do Canvy i tutaj w wyszukiwarce możemy wpisać okładka ebooka. I już mamy wiele szablonów, z których możemy skorzystać. Weźmy sobie na przykład ten szablon i powiedzmy, że chcemy stworzyć ebook na temat 5 zasad produktywności. Jak widzimy, tekst produktywności jest zbyt duży, żeby go umieścić w jednej linii, a więc klikamy ten napis, klikamy Ctrl D, przesuwamy trochę niżej, ten napis usuwamy, a w tym tekście usuwamy ten tekst. Teraz zmieńmy jego rozmiar na mniejszy. Teraz myślę, że jest w porządku. Co możemy teraz zrobić? Możemy zmienić tło, a więc klikamy to tło i klawiszem Delete usuwamy to tło. Przechodzimy do zakładki tło i możemy sobie dodać jakikolwiek z tych przykładowych szablonów. A więc kliknijmy sobie na przykład to. Tutaj oczywiście możemy wpisać swoje imię i nazwisko. Możemy sobie też dodać jakieś fajne elementy, które są związane z naszą tematyką, w tym przypadku produktywności, a więc przejdźmy do zakładki elementy i wpiszmy produktywność. Możemy sobie wybrać na przykład ten element. Zmieńmy jego kolor, a więc przechodzimy do zakładki kolor. Może wybierzmy sobie kolor pomarańczowy i tutaj też może tą cyferkę zmieńmy na pomarańczowy. To by było na tyle. Mam nadzieję, że film był przydatny. Ja tymczasem dziękuję za uwagę i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!